Rzecznej rapsodii trele ostatnie. Ślimaków puste walają się muszle. Pewnie i życiem wypełnione są drugie, lecz nie moi już oni. Towarzysze rozmów z dawnej Toni. Zresztą, czy to ważne dla szkieletu pod mułu warstwą pewną? Absolutnie. Leżę spokojniej. Nie łaskocze już woda otulonych tak błotem piszczeli moich. Oby tylko suma wścibskie wąsisko nie rozgrzebało bezwłosej czaszki senne grzęzawisko. Więc sza i cicho. Kołysankę nucą fale. Nie krzyczcie tacy o świcie wcale. Już nie. Zapadła kurtyna czarna na sen.